Gdybym ja nie był poetą, a pani nie była kobietą, to znaczy gdybym ja umiał bez obłąkania i szału najskładać pięknemu ciału, i tak bym się wyżył, wyszumiał. Gdybym mógł kochać bez mitu, bez natchnionego zachwytu, bez legendarnych przydatków, bez wahań, wzlotów, upadków, bez mistycznego pomostu, który prowadzi po prostu do pani, pardon, pośladków. Gdybym opuścić mógł stonu i nie zaznając katuszy, dupie nie wmawiałbym duszy. Gdybym z czułego szaleńca stał się buchajem bez ducha, miał znacznie mniej z oblubieńca, a znacznie więcej z świntucha. Pani zaś, ach, gdyby pani została przy swoich cudach. Mówię o biodrach, o udach, piersiach, erotomanii, o pani wprawie miłosnej, o pani chuci radosnej, o oczach błękitnych kwiatkach, o ustach, świeżych czereśniach, o włosach, złocistych pieśniach. Gdyby się pani zdobyła na jeszcze jedną zaletę, gdyby tak pani zabiła przewrotną w sobie kobietę, tę niebezpieczną panterkę, tę chytrą, wieczną heterkę, to głupie, fałszywe zwierzę, co z każdym będzie się tarzać, by składać, stójć, obnażać, za wiersz czy pustą zabawę, za parę pończoch czy sławę, nawet z miłości powiedzmy, lecz w jakiś sposób obliczony bezwiednie w tak zwanej podświadomości, na efekt cudzej zazdrości oraz korzyści powszednie. O, gdyby pani umiała, kochając na idealnie, nie sądzić, że bez jej ciała, ekskluzywnej sypialni, byłbym stracony, zgubiony, chodziłbym błędny, strapiony. I że prócz pani na świecie, na żadnej innej kobiecie nie znalazłbym tyle szczęścia i takiej pełni posięścia, takiej upojnie skwarnej rozkoszy dość popularnej. I że prócz pani na świecie, na żadnej innej kobiecie nie znalazłbym tyle szczęścia i takiej pełni posięścia, takiej upojnie skwarnej rozkoszy dość popularnej. Bez pani spojrzenia nie ma już dla mnie natchnienia, bez pani rozkraczeń w szał wpadnę chorych majaczeń. Bez przychylnych jej gestów zapadnę w nicość i próżnię, i odtąd już nie odróżnię chorej od anapestów. Gdyby się pani powtarzał, zmieniła nieco w tym względzie, a ja bym się nie rozmnażał przy seksualnym popędzie, to stałaby się z nas para, ach, najszczęśliwsza w Warszawie. Może się pani postara, ja także trochę się wprawię.